Witajcie, dzisiaj chciałbym Wam pokazać wadę fabryczną w WC Kompakcie. Jest to taka nierówność właśnie tutaj zaznaczona przeze mnie łapką. Jeżeli będziecie kupować taki WC kompakt, zwróćcie na to uwagę, to jest od spodu wylotu wody, która odchodzi od WC. Na dole jest taka właśnie nierówność. Przez to, mimo że zastosowałem nową rurę, taką spiralną, jednej firmy, drugiej firmy, to i tak stamtąd leciało. Także historia jest taka, że można to zareklamować, aczkolwiek ja w tym wypadku niestety, ale nie mogłem, bo niestety ten kompakt już trochę przeleżał. Ale znalazłem sposób, także Wam pokażę w innym filmie, jak to naprawić. Także mówię, przy kupnie WC kompaktu właśnie musicie na takie rzeczy uważać, bo wtedy jest problem, że woda niestety, ale cieknie. Tutaj mam jeszcze, pokażę Wam stary WC kompakt, który żeśmy zdemontowali. I tutaj właściwie nie ma czegoś takiego, takiej nierówności. No niestety, jak taka nierówność jest, to uszczelka gdzieś w tym miejscu ma tą nierówność i niedobrze przylega, także będzie ta woda uciekać. Także jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, oczywiście komentarze również są wskazane. Dzięki bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny film, w którym pokażę, co zrobiłem, żeby uszczelnić tą nierówność. Dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.